Przyjrzyj się tym obrazom bardzo uważnie. W nocy dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku Putin wystrzelił jeden z najbardziej przerażających pocisków na świecie przeciwko Ukrainie. Oresznik, pocisk hipersoniczny zdolny do przenoszenia głowic nuklearnych. Uderzył we Lwów, miasto oddalone zaledwie o siedemdziesiąt kilometrów od granicy z Polską. Putin sądził, że może to zrobić bez konsekwencji wobec członka NATO. Był całkowicie w błędzie, ponieważ tej samej nocy Ukraina odpowiedziała, a to, co zrobiła Ukraina, było natychmiastowe, brutalne i zmieniło zasady wojny. Oglądaj, pokażemy Ci, co wydarzyło się tamtej nocy. Aby zrozumieć, co się stało, musisz poznać skalę rosyjskiego ataku, a kiedy poznasz liczby, zrozumiesz, dlaczego odpowiedź Ukrainy była tak brutalna. Noc z dziewiątego stycznia zaczęła się jak wiele innych na Ukrainie. Rodziny jadły kolacje, dzieci odrabiały lekcje, ludzie wracali z pracy. Ale o wpół do siódmej wieczorem zaczęły wyć syreny. To, co nadchodziło z nieba, nie było zwykłym atakiem. dwieście czterdzieści dwa dronów i trzydzieści sześć rakiet wystrzelono jednocześnie. To była jedna z największych fal ataku od początku wojny. Celem nie było tylko zniszczenie, ale zastraszenie. Chodziło o to, by miliony Ukraińców spędziły noc w schronach, niepewne losu swoich domów. W Kijowie zginęły cztery osoby, a dwadzieścia pięć zostało rannych. Wśród ofiar był ratownik medyczny Serhij Smoliak, trzydzieści osiem lat, ojciec rodziny. Rosja również przeprowadziła podwójne ataki w Kijowie tamtej nocy, uderzając w to samo miejsce dwukrotnie. Pierwszy raz, by stworzyć ofiary, drugi, by zabić ratujących je. Serhij zginął podczas ratowania życia, zabity przez Rosję. Ale to nie to wstrząsnęło światem tamtej nocy. To się wydarzyło pięćset pięćdziesiąt kilometrów dalej we Lwowie, jednym z najbezpieczniejszych miast Ukrainy. Leży na zachodnim krańcu kraju, tak daleko od frontu, że schroniły się tam całe rodziny. Od początku wojny było to miejsce, gdzie dzieci wciąż mogły chodzić do szkoły bez ciągłego strachu przed atakami. W nocy dziewiątego stycznia to zmieniło się na zawsze.
Tej nocy mieszkańcy Lwowa spojrzeli w niebo i zobaczyli coś, czego nigdy wcześniej nie widzieli. Sześć promieni światła opadających z niemożliwą prędkością. Każdy promień dzielący się na kolejne sześć obiektów, trzydzieści sześć świecących punktów spadło i uderzyło w świat. Oresznik. Musisz zrozumieć, dlaczego ten pocisk jest tak niebezpieczny. Oresznik po rosyjsku oznacza leszczynę. Nazwa pochodzi od sposobu rozpraszania się bomb, które spadają jak gałęzie drzewa. Ale nie ma w tym nic poetyckiego. Ten pocisk porusza się z prędkością Mach dziesięć, czyli ponad trzynaście tysięcy kilometrów na godzinę, dziesięć razy szybciej niż dźwięk. Przy tej prędkości pokona trasę z Moskwy do Berlina w mniej niż dwadzieścia minut. Podczas ponownego wejścia w atmosferę robi się tak gorący, że radary nie mogą go wykryć. Najgorszy nie jest prędkość, lecz ładunek, który niesie. Oresznik zrzuca nie jedną, lecz trzydzieści sześć bomb, sześć głównych, z których każda dzieli się na kolejne sześć, uderzając w trzydzieści sześć celów naraz. Wiesz, co to oznacza? Nawet jeśli zestrzelisz kilka, reszta trafi w cel. To praktycznie nie do zatrzymania. Putin już raz użył tego pocisku w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przeciwko miastu Dniepr. To był test i ostrzeżenie, lecz nikt nie wziął tego na serio. dziewiątego stycznia Putin zdecydował się użyć go ponownie, ale tym razem przeciwko Lwowi, siedemdziesiąt kilometrów od granicy z Polską należącą do NATO. Wiadomość była jasna dla Europy, nikt nie jest bezpieczny. Jeśli zechcę, mogę uderzyć w Warszawę, Berlin, Paryż i nie możecie nic zrobić, żeby mnie powstrzymać. Ale Putin popełnił błąd. Myślał, że Ukraina po prostu się przestraszy i nie odpowie na atak. Mylił się, ponieważ gdy Oresznik wciąż był w powietrzu, ukraińscy dowódcy już podejmowali decyzję. Putin może uderzyć blisko NATO, Ukraina może uderzyć w samo serce Rosji. I dokładnie to się stało. Tej nocy, dziewiątego stycznia, wystartowały ukraińskie drony. Celem nie była linia frontu ani bazy wojskowe przy granicy, lecz obiekty głęboko w Rosji. Wołgograd, pięćset kilometrów od linii frontu, oraz Biełgorod, miasto, które zasila całą rosyjską operację wojskową na Ukrainie. Co się stało? Musisz zrozumieć, jak Ukraina zdołała to zrobić, jak ukraińskie drony zdołały przelecieć pięćset kilometrów w głąb terytorium Rosji, nie zostając zestrzelone. Odpowiedź cię zaskoczy.
Drony, których używa Ukraina, to nie są te małe, które widzisz w sklepach, to drony dalekiego zasięgu, opracowane specjalnie do głębokich misji. Część powstaje bezpośrednio na Ukrainie, inne to przerobione na broń drony komercyjne. Mają kluczową przewagę, latają nisko i powoli. To dziwne, ale powolny lot jest tu zaletą. Rosyjskie radary są zoptymalizowane do wykrywania szybkich samolotów i rakiet, czegoś lecącego z prędkością osiemset tysiąca kilometrów na godzinę. Ukraińskie drony latają z prędkością stu pięćdziesięciu do dwustu kilometrów na godzinę, tak nisko i tak wolno, że często pozostają niezauważone. W nocy dziewiątego stycznia udało im się przelecieć. Drony pokonały setki kilometrów przez Rosję, lecąc zaplanowanymi trasami, by ominąć obronę przeciwlotniczą. Lecąc nad polami, lasami i słabo chronionymi terenami wiejskimi. I dotarły do swoich celów. Pierwszym celem był Wołgograd, miasto, które wcześniej nazywało się Stalingrad. Znasz tę nazwę? Tam Związek Radziecki zwyciężył nazistów w drugiej wojnie światowej. To symbol rosyjskiego oporu. Putin nie sądził, że zostanie zaatakowane, ale jednak się to stało. Celem był magazyn ropy naftowej Żutowskaja, duży kompleks zbiorników z milionami litrów paliwa. Paliwo, które zaopatruje rosyjskie wojska na Ukrainie. Czołgi, ciężarówki, helikoptery. Wszystko zależy od tego paliwa. Drony uderzyły z chirurgiczną precyzją. Po pierwszej eksplozji nastąpiły kolejne. Jeden zbiornik po drugim stawał w ogniu. Świadkowie relacjonowali, że światło pożaru rozświetlało niebo na kilometry. Strażacy próbowali ugasić ogień, ale był zbyt silny. Miliony litrów paliwa poszło z dymem, a rosyjskie operacje na południu Ukrainy zostały zagrożone brakiem paliwa. Czołgi się nie poruszają, helikoptery nie latają, machina wojenna staje. To drugi gol naprawdę zrobił różnicę. Biełgorod leży kilka kilometrów od granicy. Od początku wojny miasto zamieniło się w gigantyczny magazyn wojskowy. Wszystko przechodzi przez Biełgorod. Broń, amunicja, zaopatrzenie. To logistyczne serce rosyjskiej inwazji, a w nocy dziewiątego stycznia Ukraina postanowiła wyrwać to serce. Drony uderzyły nie tylko w obiekt wojskowy, ale też w sieć energetyczną, transformatory i stacje elektroenergetyczne, infrastrukturę podtrzymującą funkcjonowanie miasta. A nad ranem dziesiątego stycznia sześćset tysięcy osób obudziło się w ciemności.
Wyobraź sobie, budzisz się w nocy, jest bardzo zimno, próbujesz włączyć światło, nic. Sięgasz po telefon, brak sygnału, patrzysz przez okno i widzisz. Całe miasto pogrążone jest w ciemności, a temperatura na zewnątrz to minus czternaście stopni bez prądu, bez ogrzewania, bez bieżącej wody. Szpitale działają tylko na awaryjnych generatorach, szkoły zamknięte, fabryki zatrzymane i nikt nie wiedział, kiedy wróci prąd. Gubernator Biełgorodu publicznie przyznał, że sytuacja była niezwykle trudna. Ekipy pracowały nad przywróceniem energii, ale zniszczenia były rozległe. To zajmie dni, a może nawet tygodnie. A rosyjscy cywile doświadczali tego na skalę niespotykaną dotąd. Tego, co Ukraińcy przeżywają codziennie. Zimno, ciemność, niepewność, bezbronność, poczucie, że ich życie może się zmienić w ciągu kilku sekund i nie mogą nic na to poradzić. Ukraina przeniosła wojnę do Rosji, a Putin nie zareagował. Dość. Musisz zrozumieć, co ta noc oznacza, jak zmieniła zasady wojny i czemu Putin może tracić kontrolę. Przez prawie trzy lata Putin sprzedawał Rosjanom pewną narrację, która była prosta. Wojna jest daleko, toczy się na Ukrainie, nie tutaj. Jesteście bezpieczni, życie toczy się normalnie. Idźcie do pracy, zaprowadźcie dzieci do szkoły, wojsko się tym zajmie. I dla większości Rosjan, zwłaszcza w Moskwie i Petersburgu, dokładnie tak to wyglądało. Wojna była czymś, co oglądali w telewizji, odległym, abstrakcyjnym, nie miała wpływu na ich codzienne życie. Ale noc z dziewiątego stycznia przerwała tę narrację. sześćset tysięcy ludzi w Biełgorodzie nie może już udawać, że wojna nie istnieje. Poczuli na własnej skórze zimno, ciemność, strach. I teraz zadają pytania, pytania, na które Putin nie chce odpowiedzieć. Jeśli Ukraina jest w stanie uderzyć w Biełgorod i niszczyć naszą sieć energetyczną, to w jakie jeszcze miasta lub obiekty może uderzyć? Skoro jesteśmy tak podatni na ataki, czemu nadal prowadzimy tę wojnę? I co jeszcze? Atak na Wołgograd nie był tylko symboliczny, był strategiczny. Zniszczenie magazynów paliwa oznacza, że operacje wojskowe Rosji stają się wolniejsze, trudniejsze, droższe, a im dłużej trwa wojna, tym trudniej Putinowi ją usprawiedliwić. Najważniejsze jest to, co ten atak pokazał światu. Pokazał, że Ukraina nie tylko się broni, ale także kontratakuje, przenosi walkę na terytorium wroga i robi to skutecznie. Putin wypuścił Oresznika, myśląc, że zastraszy Europę, myśląc, że pokaże swoją siłę.
Nie ma szans na zestrzelenie tych rakiet.
Ale uzyskał przeciwny efekt. Pokazał desperację, ponieważ kraje, które wygrywają, nie muszą wystrzeliwać pocisków nuklearnych w kierunku miast cywilnych. Kraje, które wygrywają, nie muszą terroryzować ludności. A Ukraina? Ukraina pokazała coś innego, pokazała odporność, pokazała zdolność, pokazała, że nie ma znaczenia, co Putin przeciwko nim rzuci. Będą dalej walczyć i sprawią, że Putin zapłaci za każdy atak. Wojna zmieniła się tamtej nocy, bo teraz cierpi nie tylko Ukraina, ale i Rosja. Gdy rosyjski naród odczuwa skutki wojny, wszystko się zmienia. Putin może mieć Oresznika, pociski hipersoniczne i broń nuklearną, ale nie kontroluje skutków ich użycia. Nie może kontrolować odpowiedzi i nie może kontrolować narracji. Kiedy sześćset tysięcy ludzi budzi się w ciemności i zaczyna zadawać pytania. Noc z dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku zostanie zapamiętana nie jako pokaz siły Putina, lecz jego słabości. A ty, jak sądzisz? Czy Ukraina słusznie przeniosła wojnę na terytorium Rosji, czy to tylko zaostrza konflikt? Napisz opinię w komentarzu. Podobało się? Udostępnij i zasubskrybuj kanał. Do zobaczenia w kolejnym filmie.